Moim gościem jest doktor habilitowany nauk medycznych Przemysław Matras, profesor Uniwersytetu Medycznego w Lublinie z tamtejszej pierwszej katedry i kliniki chirurgii ogólnej, transplantacyjnej i leczenia żywieniowego, równocześnie prezes Polskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego, z którym porozmawiam o projekcie rozporządzenia ministra zdrowia w sprawie wymagań obowiązujących przy prowadzeniu żywienia w szpitalach. W połowie kwietnia minął termin zgłaszania w ramach konsultacji publicznych opinii do tego projektu. Swoje zdanie, swoją opinię o nim przekazały resortowi zdrowia trzy wiodące towarzystwa naukowe zajmujące się w Polsce leczeniem żywieniowym, to znaczy Polskie Towarzystwo Żywienia Pozajelitowego, Dojelitowego i Metabolizmu, Polskie Towarzystwo Żywienia Klinicznego i Polskie Towarzystwo Żywienia Klinicznego Dzieci, które wypracowały wspólne stanowisko w tej sprawie. Panie profesorze, wspomniane trzy towarzystwa nie znalazły się wśród 126 podmiotów, którym projekt został przedstawiony do konsultacji, jednak przesłaliście Państwo do resortu aż 30-stronicowy dokument z uwagami i rekomendacjami. Dlaczego podjęliście się Państwo tego wysiłku?
Podjęliśmy się tego wysiłku i postanowiliśmy ocenić ten projekt, dlatego że zajmuje się ten projekt rozporządzenia taką dziedziną, która dotyka nas bardzo. Żywienie kliniczne to jest między innymi odżywianie człowieka czy leczenie żywieniowe. W tym projekcie zarówno żywienie takie pacjentów, jak i leczenie żywieniowe zostały troszkę poplątane te pojęcia i dlatego musieliśmy zabrać głos w tej sprawie.
Czyli po prostu nie zostały rozdzielone jakby dwie metody żywienia, codziennego żywienia pacjentów, którzy nie wymagają specjalnie wsparcia żywieniowego, od żywienia klinicznego, czyli już tego leczącego, tak?
Dokładnie. Żywienie pacjentów, takie zbiorowe żywienie pacjentów jest oczywiście bardzo ważnym aspektem tej codziennej pracy w szpitalu, czy codziennego odżywiania naszych pacjentów. Natomiast czym innym jest leczenie żywieniowe, prawda? Czyli już taka czynność lekarska, która jest tak naprawdę sztucznym żywieniem czy do przewodu pokarmowego, czy też pozajelitowym, czyli podaż składników odżywczych bezpośrednio do przewodu pokarmowego za pomocą sztucznego dostępu lub podaż mieszanin żywieniowych, czyli tych składników również drogą dożylną. Natomiast czym innym jest, tak jak powiedziałem, żywienie zbiorowe. Ten projekt ustawy jest bardzo ważny w kontekście odżywiania pacjentów i cieszy nas w ogóle to, że ministerstwo pochyliło się nad tym problemem, bo jak wiemy z licznych z licznych kontroli wykonywanych na przykład przez Naczelną Izbę Kontroli, przez NIK, to, że dochodzi do licznych takich nieprawidłowości w odżywianiu ludzi. Budzi nasze jednak kontrowersje to, że nie oddzielono tych dwóch aspektów odżywiania fizjologicznego i odżywiania powiedzmy sztucznego pacjentów.
A które zapisy, propozycje zapisów budzą Państwa największe obiekcje? Czy to chodzi tylko właśnie o rozdzielenie tych dwóch metod żywienia, czy jeszcze jakieś inne?
Oczywiście to budzi nasze największe kontrowersje, że w jednym projekcie stara się jakby połączyć te dwa aspekty, tak jakby ktoś nie rozróżniał tych dwóch typów leczenia. Leczenie żywieniowe jest już udokumentowane, już uregulowane w innych przepisach prawnych, które stosujemy od wielu, wielu lat. Natomiast to żywienie zbiorowe pacjentów no, jest nieuregulowane do tej pory. Ale to, co budzi nasz taki zaniepokojenie i to dosyć duże, to to, że odżywianie pacjentów zostało potraktowane jako świadczenie medyczne, co rodzi następstwa pod postacią na przykład odpowiedzialności za niepowodzenia terapii, którą można zrzucać na kucharza czy na dział żywienia. Tymczasem w naszej ocenie powinno tutaj się pochylić nad stawką dziennego odżywiania pacjenta, czy też nad źródłem finansowania, bo od wielu lat jest dyskusja, czy odżywianie pacjentów jest świadczeniem medycznym. No nie jest świadczeniem medycznym, jest świadczeniem towarzyszącym. W związku z tym pytanie, czy NFZ powinien finansować ten sposób odżywiania, czy na przykład nie powinniśmy wkroczyć na taką ścieżkę, żeby to było dodatkowo finansowane na przykład przez samych pacjentów, prawda? Ale to rozporządzenie mogłoby pochylić się nad dzienną stawką takiego odżywiania, czyli na przykład ustalić pewne minimum w tej stawce. Tymczasem źródeł finansowania czy finansowaniem odżywiania pacjentów w ogóle się nie zajmują tutaj pomysłodawcy tego rozporządzenia. Bardzo ważne jest rozgraniczenie jednak, co jest świadczeniem medycznym, a co nim nie jest. Bo mówię, raz, że finansowanie, a dwa następstwa, na przykład prawne następstwa, czyli odpowiedzialność za to, za to, co pacjentowi się, czy za samą terapię, prawda, za skuteczność terapii.
Zwracacie też Państwo uwagę na tym, że zaproponowane regulacje są niezgodne z aktualną wiedzą naukową i standardami leczenia żywieniowego. Proszę o przykłady.
No, przykładem tutaj takim najbardziej nas bulwersującym to jest propozycja diety numer 15, czyli diety podawanej przez sztuczny zgłębnik lub przetokę do przewodu pokarmowego. Od lat postulujemy, czy nauczamy tak środowisko medyczne, że żadna dieta miksowana, czyli taka, która jest przyrządzana w kuchni, nie jest w stanie zabezpieczyć pacjenta w dostawę wszystkich substancji odżywczych w takiej ilości, jaką dostaje. Przypomnę tylko, że mówimy o ludziach chorych, u których zapotrzebowanie najczęściej jest dużo większe niż w czasie zdrowia. W związku z tym u pacjentów zdrowych prawdopodobnie można by odżywiać ich taką dietą miksowaną w niektórych przypadkach, natomiast u ludzi chorych dieta miksowana nie wchodzi w rachubę. Nie ma takiej diety miksowanej, nie jesteśmy w stanie stworzyć takiej diety miksowanej, żeby można było ją przez cieniutki zgłębnik podawać i żeby ona jeszcze zawierała odpowiednią ilość substancji odżywczych dla pacjenta. Dzisiejsze stanowisko, dzisiejszy stan wiedzy pokazuje, że jedynymi skutecznymi metodami jest odżywianie pacjenta czy leczenie żywieniowe dojelitowe w oparciu o diety przemysłowe, które są przemysłowo przygotowane do tego, żeby dostarczyć pacjentowi tyle, ile on potrzebuje. Są przygotowane do tego, żeby przez te cienkie zgłębniki, przez cienkie rurki, mówiąc obrazowo, podać jak największą objętość tej diety czy tych substancji odżywczych. Jest tutaj pewna niespójność z tym, co od lat wiemy, od lat promujemy, z tym, co się proponuje w tym rozporządzeniu.
Czy to znaczy, że ktoś, kto to przygotowywał, nie zna wytycznych, zaleceń, standardów?
Nie chciałbym tutaj być aż tak daleko idący w tym oświadczeniu, natomiast wydaje się, że nie uwzględniono całego takiego naszego 30-letniego trudu, który włożyliśmy w odkrycie tego, w promowanie i w leczenie naszych pacjentów. Budzi to nasze zastrzeżenia i budzi obawę, że cofniemy się o te 15 lat, że znowu będzie ktoś próbował podawać przez zgłębnik czy przez gastrostomię, przez PEGA dietę miksowaną i będzie uważał, że to jest leczenie żywieniowe. Nie, to nie jest leczenie żywieniowe, bo nie jest w odpowiedni sposób dostosowane do potrzeb pacjenta.
Panie profesorze, ale czy właśnie takie podanie niewłaściwe, tak, niewłaściwej diety może zaszkodzić pacjentowi?
Może zaszkodzić w tym znaczeniu, że pacjent będzie niedożywiany, czyli nie dostanie tego, co jest mu potrzebne, prawda? Czyli przy zwiększonym zapotrzebowaniu, czy też przy normalnym zapotrzebowaniu, jeżeli pacjent nie dojada, no to staje się niedożywionym i to jest to główne ryzyko, które może się wydarzyć, jeżeli będziemy promowali dietę miksowaną jako tą do podawania przez sztuczny zgłębnik. W mojej ocenie, w ocenie moich kolegów i koleżanek, powinniśmy wyrzucić w ogóle taką dietę z tak ważnego rozporządzenia, czyli nie dopuszczać, żeby akt prawny wskazywał na taką możliwość. W ogóle nie powinniśmy tego brać pod uwagę. Ale jest jeszcze kilka kontrowersji takich, które tutaj budzi ta ustawa. Na przykład tak w ostatnim czasie mamy elektronizację dokumentacji, prawda? Czyli wszystkie papierowe formularze, wszystko, co można zrobić w systemie szpitalnym, to się robi. A tutaj jest wskazane, że na papierze mamy oceniać stan odżywienia, mamy oceniać to, co pacjent przyjmuje metodą obrazków. Ja wiem, są takie metody, natomiast tak naprawdę one zostały trochę zawieszone i w tej chwili dąży się do tego, żeby wszystko wypełniać elektronicznie. No to jest wymóg czasu. I co jeszcze nas budzi nasze kontrowersje, to to, że znowu marginalizuje się znaczenie dietetyka w szpitalu. Wskazuje się lekarza jako tego, który ma oceniać stan odżywienia, czyli tak zawęża się bardzo, bardzo tą grupę. Tymczasem wiemy, że już z innych aktów prawnych, że do wykonania oceny stanu odżywienia są uprawnieni zarówno lekarze, jak i pielęgniarki, jak i dietetycy. Tutaj marginalizowanie roli szczególnie tego ostatniego specjalisty, który jest wykształcony do pracy z pacjentem niedożywionym, do wykrywania niedożywienia, do przeciwdziałania niedożywieniu, czy wręcz przeciwnie, zaburzeniom odżywienia pod postacią otyłości, nie będzie rozwijało tej możliwości i stanie się takim głównym hamulcem, czy następnym hamulcem, który spowoduje niekorzyść dla naszych pacjentów.
W uzasadnieniu do projektu rozporządzenia można przeczytać, że oczekuje się, że zdefiniowanie wymagań obowiązujących przy prowadzeniu żywienia pacjentów w podmiotach leczniczych wpłynie korzystnie nie tylko na standard organizacyjny jednostki, ale także skuteczność procesu leczniczego i dalsze zdrowienie pacjentów. Na ile Pana zdaniem jest to realne?
Myślę, że projekt rozporządzenia czy rozporządzenie, jeżeli weszłoby w tej formie, która została zaproponowana, będzie jednak krokiem, dużym krokiem wstecz w stosunku do tego, co już wypracowaliśmy. Te rzeczy, o których powiedziałem, czyli brak rozgraniczenia odżywiania od leczenia żywieniowego, brak jasnej definicji, co jest świadczeniem medycznym, a co nim nie jest, oraz ograniczenie osób, które mogą uczestniczyć w ocenie stanu odżywienia, będzie takim krokiem wstecz i nie spowoduje tych efektów, o których tutaj pani mówiła, czy projektodawca ma nadzieję, że wejdą w życie. Boimy się, że wiele takich niedomówień będzie znowu podstawą do różnorodnej interpretacji czy nadinterpretacji pewnych zagadnień i próby cofnięcia na przykład leczenia żywieniowego do czasów, kiedy faktycznie pacjenci byli wspomagani tylko dietą miksowaną, którą kuchnia przygotowała bez jakiegoś nadzoru.